Witam serdecznie. Dzisiaj zaprosiliśmy pana profesora Mirosława Ząbka, neurochirurga. Witam pana serdecznie, panie profesorze. Proszę powiedzieć dalej, bo, bo, bo tych tytułów <laughs> pewnie jest więcej.
Witam, dzień dobry. Nie, no to wszystko, co pan powiedział. No, jestem kierownikiem, kierownikiem kliniki neurochirurgii Centrum Medycznego Kształcenia Podyplomowego, szefem Gamma Knife Centrum, jak również y, twórcą, współtwórcą i prowadzę Centrum Terapii Genowej. Centrum to y, jest tysiąc metrów powierzchni, w związku z tym to jest no, cały duży oddział z pełnym oprzyrządowaniem gotowym do prowadzenia terapii genowej.
Dobrze, to zacznijmy od początku, czyli jeszcze cofnijmy się do poprzedniego wieku. Chciałem zapytać o pierwszą operację głębokiej stymulacji mózgu, tak zwany D B S.
No tak, to bardzo rzeczywiście odległa historia sięgająca wstecz do ubiegłego, tak jak pan powiedział, wieku, bo wówczas metodami operacyjnymi, które wdrażane były u pacjentów, kiedy leczenie farmakologiczne stawało się nieskuteczne, były metody ablacyjne, czyli metody uszkadzające. Polegało to na tym, że lokalizowało się cel, który mieliśmy zablokować, no a w tym przypadku zniszczyć, wprowadzało się elektrodę i uszkadzało się wysoką temperaturą okolice jądra pośredniego wzgórza czy gałki bladej. Oczywiście te miejsca bardziej, bardziej odpowiedzialne za chorobę i za lepsze efekty leczenia dla metod ablacyjnych były niedostępne, bo wiązały się one, takie skoagulowanie takiego miejsca z dużym ryzykiem. Natomiast metody stymulacyjne, głęboka stymulacja mózgu, one teoretycznie niczego nie niszczą. One poprzez generowanie prądów wysokiej częstotliwości hamują aktywność neuronalną tej okolicy, do której wszczepiamy tę elektrodę. I rzeczywiście pojechałem do San Francisco y, nauczyć się, zobaczyć, no trudno powiedzieć, że to już nauka jest po, po zobaczeniu, jak te y, terapie wyglądają, jak są one tam wykonywane. Napisałem program wówczas jeszcze do Komitetu Badań Naukowych. Dostałem grant na kilka takich zabiegów i wspólnie z przyjaciółmi, z kolegami, z osobami, z którymi współpracowałem z San Francisco, te pierwsze operacje w Polsce zrobiliśmy. To było dwóch chorych, u jednego wszczepiono do jądra pośredniego wzgórza, a u drugiej pacjentki do jądra niskowzgórzowego, który, który jest głównym targetem w leczeniu choroby Parkinsona. I powoli, powoli, powoli następowała popularyzacja tej metody. Wyniki jej broniły jej i skuteczność tej metody uzasadniały jej wdrożenie. No, później przekonanie ludzi decydujących. Zostało to wprowadzone do katalogu świadczeń gwarantowanych No wiele się rzeczywiście wydarzyło i dzisiaj praktycznie w całym kraju taką metodę chorzy mogą znaleźć w klinikach neurochirurgii. Powstały oczywiście i zespoły, bo neurochirurg jest częścią, elementem ludzkim w terapii, bo no, kluczowymi tutaj ludźmi są również neurolodzy, którzy w dobrze zorganizowanym ośrodku oni pacjenta kwalifikują, przygotowują, diagnozują, leczą farmakologicznie, uczestniczą nawet w operacji, robiąc stymulację i później prowadzą tego chorego.
Panie profesorze, a jaka jest największa trudność w, w przebiegu operacji wszczepienia stymulatora do mózgu?
No, to jest przede wszystkim trudność technologiczna, no bo tutaj e, trudnością główną jest, że ta elektroda musi znaleźć się tam, gdzie powinna, bo teoretycznie nawet jeśli nie trafimy dokładnie w ten, ten cel i elektroda będzie się znajdowała milimetr, półtora milimetra od celu, no to my, mając do dyspozycji programatory, zwiększając dawkę prądu, możemy spowodować, że ten prąd obejmie tą strukturę, ale woltaż podawanego prądu jest dużo większy, a zatem za dwadzieścia parę tysięcy generator impulsu, który pacjent ma wszczepiony, tak jak stymulator serca, w okolicy klatki piersiowej, zużyje się szybciej, będzie działał nie cztery, cztery i pół roku, tylko półtora, dwa. I wtedy fundusz musi płacić cały czas za wymianę tego stymulatora, dlatego takie metody powinny być rzeczywiście zarezerwowane do ośrodków, gdzie naprawdę jest to bardzo poprawnie robione, bo to chodzi również o finanse państwa. Natomiast no, trudnością jest wyznaczenie celu, wytyczenie trajektorii, czyli drogi dojścia tej elektrody, bo to najpierw nim się włoży elektrodę, trzeba wprowadzić dość grubą igłę z kanałem w środku, po którym, po, w której się tą elektrodę wprowadza. I no, przewidzieć trzeba, mając systemy neuronawigacyjne, całą trajektorię, czyli drogę, krok po kroku, tak jakbyśmy nasze oko włożyli w czubek tej elektrody, żeby widzieć, że ta elektroda, przechodząc poszczególne części przez tkankę mózgu, nie uszkodzi żadnego naczynia. No to jest pierwsze, czyli precyzja, prześledzenie, czyli posiadanie odpowiedniego sprzętu, no i doświadczenie, bo niekiedy nim elektrodę wszczepimy, to oczywiście możemy również zrobić lokalizację elektrofizjologiczną, bo różne komórki w mózgu mają różne wyładowania elektryczne i my je znamy. Wiemy, jakie wyładowania ma jądro niskowzgórzowe, wiemy, jakie ma wzgórze, jakie gałka blada. I rejestrując, czyli wprowadzając najpierw taką elektrodę, rejestrując potencjały zewnątrzkomórkowe, możemy bardzo precyzyjnie określić, no, stuprocentowo że cel jest dobrze wybrany i bardzo poprawnie osiągnięty.
Chciałem zapytać, według Pana, ma Pan no, ponad dwudziestoletnie doświadczenie, w którym momencie chory na chorobę Parkinsona powinien się wraz z opiekunem, bo tutaj jakby rola opiekuna jest bardzo duża, zdecydować na głęboką stymulację mózgu? Wiemy, że w tej chwili w Polsce jest tak, taka sytuacja, że jeżeli mówimy o zaawansowanych metodach leczenia, to na pierwszym miejscu płatnik stawia głęboką stymulację mózgu, D B S. W którym momencie powinno według Pana to nastąpić?
No wszystko powinno być o czasie, to nie, nie, nie powinno być za wcześnie, nie powinno być za późno. Jeśli jest za późno, to ten chory nie osiągnie odpowiedniej poprawy po leczeniu, a zaraz precyzyjnie wrócę do tego momentu. Ani też nie powinno być za wcześnie, bo jeśli pacjent może być skutecznie leczony preparatami lewodopy, no to po co mu robić chirurgię, jeśli on może mieć kontrolowaną chorobę. Natomiast choroba Parkinsona, mimo że jest znana od tysiąc osiemset siedemnastego roku i my o niej no, wiemy no, bardzo dużo, to nie wiemy, jaki jest czynnik przyczynowy, czyli co jest etiologicznie odpowiedzialne za wystąpienie tej choroby. I również nie jesteśmy w stanie w ogóle przewidzieć, jak ta choroba będzie się rozwijała, bo innego może się rozwijać bardzo wolniutko na przestrzeni dziesięcioleci, a u jednego piorunująco i będzie szła bardzo szybko. Także my tych rzeczy nie wiemy, poza ogólnymi informacjami, że im młodziej zachorujesz, tym szybciej ta choroba będzie przebiegała. Natomiast tu bardzo dużo zależy od neurologa i współpracy z neurologiem, bo inne oczekiwanie co do jakości życia, aczkolwiek każdy chciałby mieć doskonałe, będzie miał pan jako osoba aktywna, zawodowo funkcjonująca, a inny starszy człowiek, który siedzi w domu i z pilotem telewizyjnym i, i, i wiele więcej nie robi, bo jeśli my możemy spowodować, że pacjent powróci do aktywności zawodowej, no to jest to sens nawet wcześniej tą operację zrobić. A zatem tak długo, medyczne wskazania to są takie, że na początku jest farmakoterapia i kiedy ta farmakoterapia staje się albo nieskuteczna, albo pojawiają się uciążliwe objawy uboczne w postaci dyskinez, no to jest to moment na, na operację. A drugi to jest taki, że uznaje się wspólnie z zespołem zajmującym się chorobą Parkinsona, że niby jeszcze można leczyć tabletkami, ale większy efekt osiągnę, osiągnę głęboką stymulacją, bo to pozwoli mi wrócić do, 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 do funkcjonowania aktywności codziennej, zawodowej. A to takim szczególnym przykładem jest na przykład drżenie samoistne, które w jakiejś tam części przypomina drżeniem chorobę, a tutaj wszczepienie stymulatora no, daje sto procent zdrowia pacjentowi.
Panie profesorze, od kilku lat pana głównym zainteresowaniem w tej chwili to są nowoczesne terapie medyczne dla choroby Parkinsona, ale też nie tylko dla Parkinsona, tak zwane terapie genowe, które dają no, takie zachęcające wyniki w Stanach Zjednoczonych. Niech nam pan powie więcej o tych terapiach genowych, kiedy one będą powszechne w Polsce, no i jaka jest szansa, że dzięki nim chorzy na Parkinsona będą się lepiej czuć, a może zostaną wyleczeni.
Terapie genowe otwierają e, przyszłość dla wielu różnych chorób i to nie tylko neurologicznych, tam hematologicznych, kardiologicznych, myślę, że bardzo rzeczywiście wielu, może i cukrzyca. E, Natomiast co to jest terapia genowa? Terapia genowa jest to przeniesienie do mózgu gospodarza obcogatunkowego białka, które e, poza tym, co później w szczegółach opowiem, które ma spowodować jakąś, jakiś efekt, czyli zahamować jakąś aktywność, zwiększyć jakąś, jakąś aktywność, myślę tutaj o neuroprzekaźnikach, lub też wzbudzić aktywność, której nie było. I żeby <clears throat> do mózgu gospodarza przenieść jakąś informację, czyli załóżmy, skoro terapia genowa, to musimy przenosić jakiś gen. Ten gen ma jakieś funkcje, czyli to są geny, które odpowiedzialne są za produkcję czegoś, czyli to są geny kodujące produkcję czegoś, czego nie ma na przykład w mózgu, a jest niezbędne w szlaku metabolicznym produkcji, w naszym przypadku dopaminy. I teraz mając nawet wyprodukowany taki gen, no musi być droga, jak go przenieść do mózgu gospodarza, bo inna trudność, no to jest sposób, w jaki umieścić go we właściwym miejscu. I taki gen przenosi się z wykorzystaniem adenowirusów. To są wirusy, które są w zasadzie niepatogenne dla człowieka, czyli niechorobotwórcze. Prawie cała populacja świata ma gdzieś na sobie te adenowirusy. Cechą bardzo korzystną takich adenowirusów jest to, że one raz, że nie, nie wywołują chorobo, choroby, czyli są nie, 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 niepatogenne, niechorobotwórcze, a druga rzecz, że mogą wbudować się w komórki, które się nie rozmnażają, czyli jeśli przeniesiemy do komórki mięśnia sercowego czy do jakiejś okolicy miejsca w mózgu, one potrafią wbudować się w tą komórkę razem z tą informacją, którą zawiera gen wyprodukowany. Oczywiście my, żeby być stuprocentowo pewni, że podajemy to w to miejsce, czyli te składniki, które są, czyli gen, wektor wirusowy, bo oczywiście bierze się z tego D N A fragment, który wtedy nazywa się nie całą nić, tylko fragment odpowiedni, który jest tak doskonały, że również jest on koduje się, wbudowuje się w, w odpowiednim miejscu odpo- konkretnego chromozomu. I teraz my jeszcze te dwa składniki wzbogacamy kontrastami, które stosowane są w rezonansie magnetycznym, po to, żeby rozprzestrzenianie się w mózgu widzieć, czy ta plamka biała, którą widzimy na ekranie, rozprzestrzenia się właściwie, czy też no, kontrolujemy. Operacje te są wykonywane w czasie rzeczywistym silnego pola magnetycznego. Oznacza to, że ta główna część operacji robiona jest w aparacie do rezonansu magnetycznego. No oczywiście on musi być przygotowany, to musi być przygotowana odpowiednia sala operacyjna, gdzie rezonans magnetyczny jest częścią tej sali operacyjnej, czyli i tak jak aparat do rezonansu jest w tej tak zwanej klatce Faradaya, to w takiej samej klatce musi być cała sala operacyjna, to te dwie komory, sala operacyjna i pomieszczenie z rezonansu muszą być połączone i komunikować się specjalnymi stołami przewożonymi, gotowymi do przewiezienia chorego do rezonansu. I tam w tym rezonansie następuje infuzja tego wektora wirusowego. Oczywiście to opowiada się parę minut, a kompletuje się sprzęt osiem dziesięć lat, bo wszystko, co, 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 co tam się znajduje, no nie może zawierać elementów metalowych, czyli aparatu znieczulenia, kardiomonitorów, pomp infuzyjnych, wiertarek szybkoobrotowych, koagulacji. I to jest trudne do skompletowania, nie wspomnę o, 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 o kosztach, że to są rzeczywiście wysoko zaawansowane technologie, niosą za sobą wysokie, wysokie koszty. No i to w zasadzie jest główny taki ogląd na tą sprawę, jak przebiega leczenie w, w terapii genowej.
Ale panie profesorze, są już w Polsce chorzy na Parkinsona poddani tej terapii?
Nie, nie. My zaczęliśmy już kilka lat temu pierwsze terapie genowe z, w leczeniu złośliwych guzów mózgu, glejaków wielopostaciowych, bo Normalnie pacjent, jeśli chodzi o onkologię, to ma do zastosowania to, co można zaproponować pacjentowi, chirurgię, radioterapię, chemioterapię, tylko chemioterapia, jakkolwiek by była przyjmowana, to czy dożylnie, czy doustnie, czy jakąkolwiek drogą, to musi dostać się do mózgu. Do mózgu łatwo się nie dostać, bo jest bariera krew-mózg. A poza tym jak takie, taki lek dostaje się do mózgu, no to działa na cały mózg, a przecież my chcemy oddziaływać na guza w jednym miejscu. W związku z tym takie terapie w czasie rzeczywistym zastosowaliśmy w glejaku wielopostaciowym i drugą grupę chorych to u dzieci z rzadką chorobą, niedoborem dekarboksylazy aminokwasów aromatycznych. Brak tego enzymu powoduje, że te dzieci nie produkują ani podstawowych neuroprzekaźników w mózgu, dopaminy, serotoniny i one są w zasadzie takimi roślinkami, które leżą, nie mówią, nie komunikują się, krztuszą, nie porozumiewają się, nie ma celowych ruchów. No szczęśliwie tych dzieci na, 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 na całym świecie rozpoznanych, bo pewnie jest więcej, jest poniżej dwustu. I my taką grupę już kilkunastu tych dzieci operowaliśmy. Zaczęliśmy od dwójki tej, która była rozpoznana w Polsce i później leczyliśmy dzieci i z Kanady, i ze Stanów Zjednoczonych, z Hiszpanii, z Anglii, z Izraela, z Estonii, no i z Francji. Było ich wiele. No te zabiegi bardzo nas uwiarygodniły na całym świecie rzeczywiście, bo one, o tych zabiegach mówiło się i wszyscy naukowcy na świecie, którzy zajmują się tymi różnymi rzadkimi chorobami, wiedzą o naszym ośrodku, stąd jest wiele różnych ofert współpracy dotyczące innych chorych. No teraz już bardzo niedługo, w perspektywie tam dwóch miesięcy, mamy zamiar rozpocząć leczenie terapią genową też bardzo rzadkiej jednostki, jednostki chorobowej, może nie aż tak rzadkiej, natomiast dla której nie ma skutecznego leczenia, to jest zanik wieloukładowy. No i cały czas przygotowujemy się, bo to jeszcze takich terapii w Parkinsonie nie było. Przygotowujemy się do leczenia choroby Parkinsona. No, epidemia koronawirusa bardzo i zamknięcie granic spowodowało, że to wytrąciło nas ze współpracy, z te kwarantanny związane z przekroczeniem granicy.
I musieliśmy zatrzymać terapię dzieci, bo na pewno ta terapia dzieci byłaby rozwojem do terapii Parkinsona. Mam takie uzasadnione nadzieje i przypuszczenia, że jeszcze w tym roku będziemy mogli rozpocząć lub na przełomie, bo to przede wszystkim trzeba znaleźć sponsora takiego, takiego projektu, bo to są kosztowne te wektory wirusowe. No i później wszystkich zgód, to może potrwać jeszcze z pół roku. Ale stanie się to może nie tyle dostępne dla, dla pacjentów już dzisiaj, ale w perspektywie, myślę, no, krótkiej będzie mogło skorzystać z tego więcej niż grupy kilkunastoosobowe. No i tutaj e, będzie można, myślę, że cofnąć chorobę o dziesięć, dwadzieścia, może i trzydzieści lat, bo istotą takiego leczenia jest e, albo podanie genu e, odpowiedzialnego za przekształcenie L-dopy, czyli tego, co pacjent połyka w tabletce, w dopaminę, której brakuje w mózgu, i czyli będzie można zmniejszyć bardzo dawkę przyjmowanych leków i uzyskać ogromną skuteczność, albo wykorzystać czynniki, czynniki troficzne, czynniki wzrostu nerwowego, które regenerują, odnawiają układ dopaminergiczny i to prawdopodobnie będzie jakiś pierwszy nasz cel do zastosowania tych czynników troficznych. No chcę powiedzieć, że oczywiście to wszystko, co ja tutaj omawiam, no nie odbyłoby się bez osoby, która współpracuje z nami, która ma bardzo wysoką pozycję na świecie i która w Stanach i, i, i wszędzie jest mocno rozpoznawalną postacią, to jest profesor Bankiewicz, no bo to e, wielki naukowiec, ale i wielki patriota, bo, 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 bo e, sądzę, że mógłby tę terapię robić tylko tam w Stanach, natomiast za jego sprawą, jak również i bardzo pomógł przy tej głębokiej stymulacji mózgu, także korzystając z jego kontaktów, no, mamy szansę rozwijać ten nasz ośrodek, czyli następną grupą będą, będzie, czyli były guzy, jest ta choroba dzieci rzadka, teraz rozpoczyna się zanik układowy i już na horyzoncie widać i to będzie chyba największe dobrodziejstwo pacjenci właśnie z chorobą Parkinsona.
Optymistycznie to, panie profesorze, panie profesorze, zabrzmiało w ten pochmurny dzień. Także dziękuję panu serdecznie
<laughs> To ja bardzo dziękuję.
za rozmowę i trzymamy kciuki, żeby to się naprawdę jak udało, bo czeka na to nie tylko, czekają na te metody nie tylko w Polsce chorzy, ale myślę, że na całym świecie, a to są miliony ludzi.
To jest tak, wie pan, bo nawet w, tych, w tym momencie, kiedy no nie ma konkretnych zdarzeń związanych z leczeniem, my wykonujemy ogromną pracę, bo przecież przygotowywanie tego wszystkiego jest od każdej organizacyjnej strony bardzo, bardzo trudne i to tak w myśl tego powiedzenia, że pracuj w ciszy, a szum niech robią wyniki twojej pracy.
Dlatego
I myślę, że tak, że tak będzie i w naszym przypadku teraz i z chorobą Parkinsona.
dziękuję serdecznie, panie profesorze, za rozmowę. Dużo zdrowia życzę i chodzi o to, żeby jak najszybciej, żebyśmy wrócili do normalnego funkcjonowania, a pan do swojej pracy naukowej, a myślę, że całe środowisko trzyma za pana kciuki.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie. Dziękuję.